Zamknięte. Dobra, włączasz? Siemanko! Tym razem będzie Janusz handlował na plaży. Towar kupiony, to lecę w teren. Będę schodził na dół. Gotowy już? W zapisie? Jak tam było? Popcorn prażona. Popcorn prażona kukurydza, orzeszki w karmelu. Nie dajcie się prosić, nie chce mi się tego nosić. Moja żona się puszczała, zjadła popcorn i przestała. Orzeszki w karmelu.
Po ile jest kukurydza?
O, kukurydza już ostatnia, popcorn mam po dyszku.
A o kukurydza?
A kukurydza to ostatnia, popatrz. Popcorn pani bierze? Nie mam pani kukurydzy już. Ostatnią wziąłem, żeby ludzi tutaj nagonić na biznes. Bo ja Janusz biznesu, ale z tej kukurydzy pani popcorn zrobiłem. Za dyszkę. Bierze ta czy nie bierze ta? No to nie. Żono, żono, nie bądź taka, kup mężowi czteropaka, orzeszki w karmelu. Lody, lody na śmietanie, kto poliże, temu stanie. Nawet Neptun wyszedł z wody, by spróbować nasze lody. Orzeszki w karmelu, najlepsze do chmielu. Kłamali, Janusz biznesu może wszystko. A ty, dziewczynko, popcorn coś chcesz? Jak nie możesz? Moja babcia utonęła, zjadła popcorn, wypłynęła. Orzeszki w karmelu. Worki, woreczki, reklamóweczki dla Grażyny i Janusza.
To na czoski czy co chcesz, synek?
Na czas.
Ale free w jakiej cenie jest?
Lech free pięć złotych.
No, to wezmę też.
Nie, ale nie będę miał wydać. Taką grubą walutę ja zacząłem. Ma ktoś pięć dyszek rozmienić? No ma...
No tak.
Nie wspieram alkoholizmu, panie.
No tak, to nie mam nic drobnych.
To może pan rozmieni i później ja się złapiemy.
Dobra, tu jestem przy tej budce.
Przy budce, przy ratowniczej.
Tutaj, przy tej wieży. Tam po lewej stronie, tak.
Dobra, dobra.
Dobra? To zapłacimy. Dobra, chodź.
Po ile kukurydza?
Kukurydzy nie mam popcorn. Popcorn, ale z tej kukurydzy mam ten popcorn.
Ale nie, popcornu.
A lody już nie mam, się roztopiły, wie pani?
No,
A lody, lody na śmietanie.
pan z lodówką, no to może i
Nie, mam pi piweczko, mam bułeczki. No.
No przechodź, przechodź. Rzeźbiłem dla kobiety od razu, żeby się nie tam, nie zadrapała.
A gdzie masełko?
To zerwał.
Gdzie sól? Przepraszam bardzo.
No gdzie? Sól to się idzie do Biedronki, albo tutaj idziesz, sól bierzesz tą saszetkę. A masło? Kto normalnie używa masła? Jakieś bogole, co y, chyba tego, piątkę dzieci mają.
Pewnie ci, co jeżdżą na wakacje, to z biedy normalnie.
No zobacz, ile mają dzieci. Dwójkę, trójkę, tu ile dzieci. No. Na razie i pozdrów Kazie. I Robin Hooda jak się uda. I pozdrowienia dla Stasi, bo się powiesi. A miało być dla Wiesi. No już będziecie z zakończeniem. Akurat Ola zrobiła fajne ten ujęcie. No wiem, że Natalia. No wiem, że to jest Ola, tamta Karolina. Dobra, nagrywaj. A panie, ja bez alkoholu, bo ja alkoholu nie wspieram. Po pięć złotych, panowie.
pięć złotych.
Jak dla was.
Tak, dla nas.
Oglądamy, oglądamy.
A to, to ceny z Biedronki, czy?
No kurwa, skąd? Torebeczki mam dla Janusza, ale po dwadzieścia pięć, panie.
O, kurna.
I dla, dla Grażynki.
Drogawo.
Drogawo, kurwa, produkcja.
Ja wiem.
Grażyna szyła.
A, to, to domowej roboty?
No a jak?
<laughs> No to kla...
Co ty myślisz, Made in China?
Nie no, broń Boże.
No chłopaku. No jak?
Nie no, Kubota elegancko.
A jakie masz brudne stopy?
No, no, klasa, no.
Zobacz, a ja czyściutkie będę miał. No, a skarpety to i tak kobieta pierze w rzece. <laughs> Co będę się przejmował.
No i brawo.
Niech pierze, kto osiemset plus bierze.
No to a, niech coś robi, nie? Niech coś...
Z kobietą się rozwiodłem, ona wychowująca samotnie dziecko, dostaje pieniążki.
Aha.
To nie trzeba, ja tu na...
Samotna matka, tak?
Ta, ja teraz myślałem biznes na wakacje, czarno tu robię, zarabiam hajsy.
Bez podatku, niczego.
No i, i tak trzeba żyć, panowie, tak trzeba żyć z główką i z rozmachem.
No i, no i o to chodzi. Wszystkiego dobrego.
Dobra, na razie, dzięki. Żono, żono, nie bądź taka, kup mężowi czteropaka. Mężu, mężu, nie bądź głupi, niech ci żona piwko kupi. Jak nie ma? No panie, pięć złotych. No a jak? No nie żartuję. No prawdziwe, panie, w szklanej butelce nawet. Tylko bez alkoholu. Bo ja alkoholu nie wspieram, panie. Bo to trzeba mieć akcyzę. Akcyzę, panie, trzeba mieć. Jakby mnie urząd skarbowy złapał tu tego, to bym poszedł z torbami.
Tak za to możecie złapać i tak.
Za zerówka.
Daj jeszcze piątkę.
To nie chce
Wina? Nie chcę.
Słabo zimno. Grzana z kukurydza.
Nie, ja se jak, ja se jak coś, to pójdę po Stripsa kolejnego.
Nad morze trzeba jechać, nie?
Panie, konkurencja za duża, dlatego tu jestem.
Bo tam biją.
W Sopocie ta.
Tam to nie wpuszczają nawet, kurwa, na plażę.
Chyba wszędzie.
Tam mafia obstawia i tam dupa się nie wejdzie, nie?
Cztery. Szczerze w Sopocie tak, obstawiają, mają swoją.
Ale chyba wszędzie.
Dychę mi dałeś?
A, dycha, dobra.
No.
No, piąty.
Kurwa, dobry człowiek.
Ale wszędzie chyba. Tam się nie wejdzie tak z prywaty, kurwa.
Ja tam szanuję przedsiębiorczość polską.
Tam to poobstawiane przez mafię. Tak.
Nie, w Mielnie powiedział mi chłopaszek, że można.
Tak?
Użyj klucza, a klucz do tego?
Panie, o ławkę tu o kącie pan otwiera. Co pan na ławce nie pił pod blokiem? O, zapalniczkę masz pan. Jagodzianki dwusmakowe, jagodowo-jagodowe. Jagodzianki truskawkowe, zapraszam, zapraszam. Nie, mama mi mówiła, że tam wyskoczyłem z jej pochwy, a z TikToka jakiegoś. Dobra. Jeszcze, chodź, idziemy dalej. Pogoda nam dzisiaj sprzyja, kupno kolbę, zamknę ryja. Kukurydza gotowana, będzie kolba po kolana. Dobra, zaczynam. Albo wiesz co, przesuń się bardziej, przesuń się bardziej w prawo, w lewo. O, ty też lodóweczka, koszuleczka. Tylko klapeczek ci brakuje do tych butucików. A, i bym do ciebie był Piotr, mój syneczek. Tych tamtego, te kwiatki po pięć złotych, a tu po dziesięć sprzedaję. O, jest Grażyna interesu. Taka kobieta to mi się by przydała. Czy wy śpicie? Jagodzianek nie widzicie? Jagodzianki dwusmakowe, jagodowo-jagodowe. Żono, żono, nie bądź taka, kup mężowi czteropaka. Mężu, mężu, nie bądź głupi, niech ci żona loda kupi. Moja baba się puszczała, zjadła popcorn i przespała. Dobra, idź dalej. Taka tabletka by się przydała, ale przy...
Wzięliśmy dwie i panie nic, nic.